Jeżeli chodzi o kompartment tylny, to z naszego punktu widzenia jest dosyć łatwe rozpoznanie zaburzeń w tym kwestii i zastosowanie leczenia operacyjnego, najczęściej typowej operacji klasycznej. Natomiast jeżeli chodzi o z punktu widzenia pacjenta, niestety zlikwidowanie objawów, skuteczne zlikwidowanie objawów, z którymi zgłasza się do nas pacjentka, nie jest takie łatwe. Dlaczego? Dlatego, że w obrębie kompartmentu tylnego budowa anatomiczna i funkcje niestety nie współgrają ze sobą. Na przykład jeżeli przyjrzymy się stopniu wypadania, to ono nie koreluje z objawami pacjentki, zarówno w zakresie walidowanych kwestionariuszy, jak i testów fizjologicznych i badań obrazowych. Stąd nic dziwnego, że skuteczność w zakresie likwidacji wypadania nie koreluje z satysfakcją pacjentki. Skąd to się bierze? Jedna kwestia, no to są różne zaburzenia. Możemy tutaj posiłkować się między innymi badaniem USG, które jest pomocne w pewnej diagnostyce, ale nie do końca. Stąd między innymi prawdopodobnie bierze się niedoskonałość naszych metod leczenia, ale również w zakresie objawów. Wielu z nas nie pyta dokładnie pacjentki, dlaczego do nas się zgłasza z powodu wysuwania się, obniżenia kompartmentu tylnego. I jeżeli wypytamy dokładnie, często się okazuje, że pacjentce akurat niekoniecznie przeszkadza wysuwanie się pochwy czy uczucie pełności. Często są to różne kłopoty związane z oddawaniem stolca. I teraz, jeżeli przyjrzymy się różnym analizom, okazuje się, że żaden z tych objawów nie jest związany wyłącznie z zaburzeniami w obrębie tego kompartmentu. Stąd nic dziwnego, że nasze operacje nie są w 100% skuteczne w zakresie likwidacji tych dolegliwości. Również pozostałe kompartmenty, to o czym mówił profesor Tomaszewski, mają wpływ na objawy. Ten właśnie kompartment środkowy, który jest niedorozpoznawany, powoduje chociażby ucisk z zewnątrz na odbytnicę, co również aktywuje receptory rozciągnięcia ścian odbytnicy i daje sygnał dla pacjentki taki sam jak kłopoty dotyczące kompartmentu tylnego. Jednocześnie, jeżeli tego typu objawy się pojawiają, to często pacjentki próbują oddać stolec przy pustym jelicie, co w oczywisty sposób wpływa na zaburzenie anatomii i później znowuż na zaburzenie funkcji. Jednocześnie wiele pacjentek z kłopotami w zakresie kompartmentu tylnego popełnia błędy przy defekacji, stąd jednym ze sposobów postępowania zarówno przedoperacyjnym bądź pooperacyjnym jest instruktaż, chociażby tego typu, że pacjentka powinna sobie kupić dobrą gazetę, usiąść w toalecie i nie napierać, tylko zaczekać spokojnie, aż pojawią się skurcze perystaltyczne jelit, które same powinny wypchnąć stolec. Oczywiście łatwo powiedzieć, trudniej to zrealizować w pracy albo na przykład w domu, gdzie za drzwiami biega gromadka małych dzieci.
Jeżeli przyjrzymy się z kolei postępowaniu w zakresie objawów w obrębie kompartmentu tylnego, to jeżeli popatrzymy na postępowanie gastrologów, to oni przede wszystkim zajmują się kompleksową diagnostyką i leczeniem zachowawczym i w ogóle nie zwracają uwagi na zaburzenia statyki. Jeżeli popatrzymy na nas, my przede wszystkim leczymy operacyjnie i dopiero jak pacjentka się zgłasza i mówi, no przepraszam bardzo, panie doktorze, bardzo fajny efekt jest, ale niestety dalej mam dolegliwości, dopiero zaczynamy szukać, skąd się biorą te dolegliwości. Jeżeli przyjrzymy się na przykład efektywności działania gastrologów, to wiele zaburzeń defekacji ulega znacznej poprawie na zasadzie zwykłego biofeedbacku, skuteczne u 71% chorych. Ja tutaj nie będę mówił o leczeniu za pomocą pesarów, natomiast chciałem tylko zwrócić uwagę, że my w codziennej praktyce, jeżeli mamy pacjentkę z niejasnym związkiem objawów, zgłasza się i mówi, że ma obniżenie statyki i podaje pewne objawy i upiera się, że te objawy mają związek z zaburzeniami statyki, to wtedy ja stosuję test z pesarem na przykład przez jeden miesiąc i mówię, proszę panią, te objawy, które ustąpiły, to ma pani szansę, że on, nie gwarancję, ale szansę, że ustąpią po operacji. Natomiast pozostałe niestety najprawdopodobniej pozostają, czy w związku z tym decyduje się pani na zabieg, czy też rezygnuje z niego. Jeżeli chodzi o leczenie operacyjne, to leczenie oczywiście też musi mieć odpowiednią technikę. Przede wszystkim musimy unikać nadmiernych zwężeń, co jest dosyć łatwe zarówno w zakresie śluzówki pochwy, jak i dźwigaczy odbytu. I to, co nas bardzo cieszy, czyli bardzo dobry efekt kosmetyczny, nie musi satysfakcjonować pacjentkę, ponieważ może powodować bolesne współżycie, bóle mięśniowe. I jeżeli przyjrzymy się pacjentkom, to oczywiście wiele zabiegów leczących kłopoty w zakresie kompartmentu tylnego odczuwa poprawę jakości życia i ogólnie objawów, natomiast niestety wiele dolegliwości jelitowych u nich nadal pozostaje. Jeżeli przyjrzymy się ogólnej statystyce, stosując w przypadku klasycznych metod leczenia operacyjnego, to wiele autorów podaje, że nawroty to jest poniżej 10%, aczkolwiek kilka prac następnych trochę będzie temu przeczyć, ale generalnie rzecz biorąc autorzy są skłonni podkreślać, że łatwiej jest wyleczyć zaburzenia w obrębie kompartmentu tylnego niż w zakresie kompartmentu przedniego, już nie mówiąc o kompartmencie środkowym. Natomiast ogólnie reoperacje dotyczą około 30%, przy czym zdecydowanie mniejszy procent dotyczy nawrotów w obrębie kompartmentu tylnego. Jeżeli przyjrzymy się operacjom klasycznym, to sukces anatomiczny na przykład według jednej z prac uzyskujemy w zakresie roku w około 86%, 2 lat 79%. Jeżeli przyjrzymy się Subiektywnym objawom, to 97%, 89% przez 2 lata, czyli ten efekt wydaje się być dobry. Jeżeli przyjrzymy się innym analizom, gdzie stosowano dodatkowo biologiczny materiał, to okazuje się, że przy zastosowaniu tego dodatkowego biologicznego materiału wcale nie było lepiej, bo efekt był gorszy przy zastosowaniu skali POP-Q, natomiast jeżeli stosowano granicę strzępków błony dziewiczej, to ten efekt był dużo bardziej zbliżony. Reoperacji dotyczyło około 3% pacjentek. Jeżeli przyjrzymy się kwestii siatek, których głównie dotyczy jakby dyskusja, to kłopot polega na tym, że niestety mamy niedobór badań porównawczych między siatkami a operacjami klasycznymi. Ja tutaj przedstawię kilka prac i tutaj jedna z nich analizowała 139 pacjentek przez okres jednego roku, gdzie naprawiano przedni tylny kompartment, stosowano siatkę tylną. W zakresie siatki uzyskano lepszy sukces anatomiczny, aczkolwiek nie uzyskano różnicy istotnej statystycznej. Natomiast większość niepowodzeń dotyczyło kompartmentu przedniego, gdzie nie zastosowano siatki. W zakresie jakości życia, pomimo tych różnic, co prawda też nieistotnych statystycznie, poprawa była na podobnym poziomie zarówno u pacjentek, u których zastosowano siatki, jak i bez siatek. Kolejna praca, gdzie 65 pacjentek analizowano prospektywnie przez okres jednego roku. Nawroty były w bardzo podobnym procencie, jeżeli chodzi o reoperację, były tylko w grupie, gdzie zastosowano siatki. Jeżeli chodzi o ściśle nawrót rektocele, również było kwestia porównywalna w zakresie procentu, natomiast jeżeli chodzi o jakość życia, zastosowanie siatki tak samo poprawiało jakość życia, jak i jej niezastosowanie. Kolejna praca, gdzie analizowano dużą grupę pacjentek, a więc 190 przez jeden rok, przy czym tutaj były jakby bardziej, już nie była tak to czysta w sensie metodycznym praca, ponieważ również łączono, poszerzano jakby te zabiegi chociażby właśnie o operację Manchestera, zależnie od jakby potrzeby operatora. To tutaj siatki wykazały dużo lepszy sukces anatomiczny, a więc 90% w stosunku do 55% przy istotnym statystycznie, jest to różnica istotna statystycznie, ale jeżeli chodzi o jakość życia, praktycznie nie było żadnych różnic i również punktacja w zakresie kwestionariuszy, które były wykorzystane, była na podobnym poziomie. Natomiast to, co troszeczkę mnie zaskoczyło, to to, że nawrót w nieleczonym kompartmencie, czyli przednim w przypadku siatek, był zdecydowanie wyższy i to była różnica istotna statystycznie.
Jeżeli przyjrzymy się analizie Cochrane, to okazuje się, że jakby operacje klasyczne, to co jest dla nas z kolei dobrą informacją, drogą przezpochwową jest skuteczniejsze niż przez odbytniczą. Natomiast w dniu dzisiejszym również te analizy wskazują na to, że nie ma danych, że jakby na wyższość operacji z użyciem siatek w porównaniu z klasycznymi operacjami. Jeżeli przyjrzymy się odsetkowi reoperacji, to jest 11% w przypadku siatek, 4% w przypadku operacji klasycznych. Oczywiście to nie dotyczy tylko nawrotów, ale przede wszystkim erozji. Jeżeli przyjrzymy się powikłaniom, to parę informacji na ten temat w dniu dzisiejszym były one przedstawiane. Ja tylko w skrócie przedstawię, że erozje zwykle w statystyce są od 5 do 17%, przy czym około 50% dotyczy siatek tylnych. Dlaczego tu są również podawane rozdział na siatki tylne? Ponieważ często te pacjentki są leczone i przednią siatką, i na przykład zastosowaniem przedniej tylnej siatki. Jeżeli chodzi o bolesne współżycie, to podobnie jak w przypadku innych kompartmentów, generalnie jest taka sama częstość jak w przypadku klasycznych operacji, czyli tutaj nie ma jakby specjalnie problemu, pomimo że niektórzy autorzy podają, że stwierdzali istotne obkurczanie siatki u około 4-5% pacjentek. Z kolei wielu autorów neguje w ogóle istnienie takiego pojęcia jak obkurczanie siatki i w ultrasonografii uważają, że bardziej jest to zrolowanie siatki niż obkurczanie. Czyli tutaj bolesne współżycie w przypadku siatki nie stanowi specjalnie problemu. To, czego ja osobiście najbardziej się obawiam przy siatkach tylnych, to kwestie kolizji z jelitem i okazuje się w statystyce, że trochę chyba niesłusznie, bo ten odsetek jest praktycznie zerowy. Z rozmów z osobami, będę prosił też właśnie wtedy o podzielenie się uwagami pana profesora Baranowskiego-Tomaszewskiego, ponieważ no wiem, że generalnie tutaj specjalnie raczej kłopotów nie ma. My stosujemy niezbyt często siatki tylne, trochę częściej brzuszne sakrokolpopeksje. Generalnie też nie obserwujemy tego kłopotu. Natomiast tutaj profesor Petri, który otwierał to nasze spotkanie, on zawsze mi, tak powiem, <laughs> trochę straszy tą kwestią jakby reakcji czy kolizji z jelitem. Uszkodzenia pęcherza są tutaj wymienione oczywiście nie przy siatce tylnej, ale jako kwestię taką, że często w tych ośrodkach, gdzie prowadzono badania, łączono siatki przednie z siatkami tylnymi. Jeżeli chodzi o odsetek krwiaków, to jest porównywalny, jeżeli chodzi o to, czy stosujemy siatki, czy nie. To, co moim zdaniem jest szalenie ważne w zakresie kompartmentu tylnego, ogólnie w całej uroginekologii, ale szczególnie kompartmentu tylnego, to ustalenie z pacjentką, co jej przeszkadza. Dlaczego ona chce mieć wykonaną operację.
Następnie ustalenie z nią, o czym ona myśli, bo jeżeli pacjentka generalnie odrzuca pomysł operacji, no to wtedy my myślimy o leczeniu nieoperacyjnym, czy w ogóle generalnie myślimy najpierw o nieoperacyjnym, jak mocno, tak powiem, jest zdecydowana na operację, nie ma problemu. Ja się bardzo z tego cieszę, no bo głównie się zajmuję tą dziedziną, żeby operować, ale jednocześnie jakby połączenie tego objawów czy objawów wiodących z metodą, którą wybieramy, ułatwia poinformować pacjentkę, na co może liczyć, w jakim aspekcie może liczyć, że jej pomożemy, w jakim nie. W zakresie kompartmentu tylnego łatwe jest uzyskanie szybkiego efektu, który jest satysfakcjonujący, na przykład pierwszy miesiąc, 2, 3 po operacji mówimy pacjentce, no efekt, który pani widzi, jest bardzo fajny, natomiast długotrwałego, kompleksowego wyleczenia jest trudne ze względu na tą kompleksowość objawów, głównie kwestii jelitowych. To, na co zwraca uwagę pan profesor Tomaszewski, jak najbardziej się z tym zgadzam. Od długiego czasu staramy się rozpoznawać uszkodzenia kompartmentu centralnego i je łączyć. My akurat nie stosujemy profilaktycznie leczenia w zakresie kompartmentu centralnego, ale staramy się rozpoznać i na pewno zdecydowanie częściej obecnie łączymy na przykład, czy poszerzamy zabieg o SSLF niż na przykład 5 czy 10 lat temu. Staramy się zwracać uwagę również na leczenie zachowawcze dolegliwości jelitowych i w tym zakresie prowadzimy współpracę z koloproktologami i gastrologami. Jeżeli planujemy, przynajmniej u nas, jeżeli wstępnie zakładamy, że prawdopodobnie będziemy zakładać siatkę, ponieważ ostateczna kwalifikacja jest wtedy, gdy u nas przynajmniej gdy pacjentka jest znieczulona, to staramy się uzyskać zgodę, czyli że pacjentka wyraża zgodę, czy też wręcz prosi o zastosowanie siatki. W naszym wypadku mniej więcej 60% pacjentek prosi o siatkę, 40% mówi, że woli jednak zabieg mniej skuteczny, obarczony mniejszym ryzykiem powikłań. Także my jakby powtarzamy, oprócz tego, na co zwraca uwagę pan profesor Tomaszewski, dokładne badania oczywiście przedoperacyjne, to badamy również już na stole operacyjnym i staramy się kompleksowo leczyć wszystkie kompartmenty ze szczególnym uwzględnieniem kompartmentu centralnego, ponieważ obserwacje z niektórych ośrodków, w tym obrazowych od profesora Dietza, wskazują, że wiele nawrotów naszych tak naprawdę to nie są nawroty, tylko nierozpoznanie tych kompartmentów, gdzie doszło do uszkodzenia. I to na przykład, jeżeli zgłasza się do nas pacjentka z obniżeniem kompartmentu tylnego, warto zbadać, czy przypadkiem nie jest tak, że jest enterocele, i to samo dotyczy kompartmentu przedniego. Muszę powiedzieć, że w naszym wypadku to, przynajmniej w naszym ośrodku, to badanie, jak pacjentka jest znieczulona, no niejednokrotnie potrafi mnie zaskoczyć, w tym sensie, że na przykład wydaje mi się, że będę prawdopodobnie stosował siatkę, a później się okazuje, że główny problem to jest właśnie kompartment środkowy, a przedni jest jakby, główny problem jest taki, że szyjka ciągnie po prostu przedni i tam okazuje się, że przedni ma niewielkie uszkodzenie i nie widzę w ogóle sensu zastosowania siatki.
Jeżeli chodzi o pewne podsumowanie, no to generalnie rzecz biorąc raczej by trzeba było myśleć o pierwotnych operacjach z zastosowaniem zabiegów klasycznych w przypadku pierwotnych operacji, jeżeli chodzi o kompartment tylny. Jeżeli chodzi o nawroty, to nie mówię, że zastosowanie, ale rozważenie siatki tylnej bądź operacji brzusznych. O tym, co mówił profesor Tomaszewski, w to nie będę wchodził. Natomiast no, na pewno konieczne są badania porównawcze, które miejmy nadzieję, że w przyszłości pozwolą nam lepiej planować nasze zabiegi. To, co również było dzisiaj podkreślane, to jest kwestia techniki operacyjnej i wskazań. Jak profesor Petri przedstawiał swoje wyniki z ponad 500 reoperacji po zabiegach z użyciem sztucznych materiałów, to główny problem są nie te siatki, które atakuje FDA, ale my, czyli wskazania i nieodpowiednia technika operacyjna. Stąd zachęcałbym Państwa do kontroli pooperacyjnej. Jeżeli Państwo macie pacjentki po siatce i po taśmie, warto zrobić USG na przykład następnego dnia i można wtedy albo zobaczyć, czy siatka leży prosto, czy jest zrolowana i wtedy, jeżeli następnego dnia jest zrolowana, u dwóch, trzech kolejnych pacjentek szukać błędów u siebie, bo jak widzimy ją miesiąc czy 2 miesiące później, trudno jest odpowiedzieć na pytanie, czy ona się zrolowała w międzyczasie w wyniku naszych błędów, czy też no, po prostu tak się stało. Jednocześnie no, była właśnie mowa tutaj, że jest wiele różnych zabiegów wykonywanych. Ja bym sugerował, że zwłaszcza w ośrodkach, gdzie tych operacji nie jest tak bardzo dużo, żeby no, wybrać kilka, wykonywać ich zgodnie z opracowaną procedurą, a nie zobaczyć jedną, zrobić jedną i zaraz ją zmieniać. I raczej sugerowałbym unikanie ciągłych zmian wykonywanych operacji, tylko raczej właśnie dążenie do poprawy techniki. Zupełnie inna oczywiście sytuacja jest w ośrodkach, gdzie tych operacji jest wykonywanych wiele, wiele rocznie i każdy operator wtedy ma jakby możliwość utrzymywania we właściwym formie techniki operacyjnej. Natomiast sama technika konkretnego zabiegu na pewno ma wpływ na efekty. Jeżeli Państwo byliby zainteresowani przyjechaniem do Łodzi, to zapraszamy listopad, grudzień. Na stronie internetowej można znaleźć informacje, kurs i sympozjum. Dziękuję bardzo za uwagę.